Przed zaczęciem ustaw sztangę na stojaku na wysokości dłoni. Następnie chwytając nadchwytem unosisz sztangę ze stojaka i robisz krok do przodu. Stopy ustawiasz na szerokość ramion. To jest twoja pozycja startowa. Na wdechu zaczynasz przysiad poprzez uginanie kolan i bioder. Sztanga podróżuje blisko nóg, korpus jest wyprostowany, a głowa uniesiona do góry. Kontynuujesz, dopóki kąt w kolanach wynosi więcej niż dziewięćdziesiąt stopni. Na wydechu zaczynasz prostowanie kolan i bioder, unosząc sztangę do pozycji startowej.